Dzień dobry, najmilsi. Z pewnością myślicie już o tym, jakie najczęściej zdarzają się wpadki czy też pomyłki w trakcie pisania tego najważniejszego zadania podczas egzaminu ósmoklasisty. Wszyscy wiemy, że chodzi o wypracowanie i jest ono traktowane niezmiernie poważnie. Tym bardziej, że ta umiejętność, którą zdobędziecie, właśnie potrzebna na egzaminie ósmoklasisty, przydaje się również później na kolejnym etapie edukacyjnym. No i wyobraźcie sobie, że istnieją odpowiedzi na te pytania. Na przykład, jak poszło ubiegłorocznym ósmoklasistom, z czym mieli największe problemy, co możemy poprawić. Co roku, po kilku miesiącach od egzaminu, Centralna Komisja Egzaminacyjna publikuje wyniki i sprawozdania. I moja dzisiejsza prezentacja jest w dużej mierze oparta właśnie na tym sprawozdaniu, które dotyczy tego, co działo się podczas egzaminu w maju 2023 roku. A jednocześnie jest to bardzo wyraźna wskazówka, jak pisać te twórcze opowiadania albo rozprawki, żeby było na 100%. Pierwsza i taka chyba wszystkich interesująca kwestia, czego ósmoklasiści pisali więcej? Rozprawek czy też opowiadań? Okazuje się, moi drodzy, że tak naprawdę najwięcej oczywiście powstało rozprawek. Niemal 60% zdających wybrało taką formę wypowiedzi. Pozostałe procenty to oczywiście osoby, które pisały opowiadania twórcze. Ale z jakimi kłopotami przyszło się ósmoklasistom w ubiegłym roku zmierzyć i jak sobie poradzić w trakcie nauki, żeby takich problemów uniknąć, jeśli to właśnie wy w tym roku do tego egzaminu będziecie przystępować. Według tegoż raportu piszący argumentację, piszący rozprawkę, coraz trudniej wykorzystują więcej niż jeden tekst. Co to znaczy? Że powołują się wyłącznie na jedną lekturę obowiązkową, a co do drugiego argumentu związanego z inną lekturą już trochę gorzej sobie radzą. Pisząc o lekturach, udowadniają jednocześnie, że nie znają ich zbyt dobrze.
Bardzo powierzchownie odnoszą się do treści tych lektur albo na przykład mylą podstawowe informacje. Nieumiejętnie selekcjonują materiał. To jest w zasadzie takie pojęcie, pod którym kryje się niewłaściwy dobór na przykład postaci czy jakichś wybranych wydarzeń. Ale też, moi drodzy, tutaj taki upór niektórych, że wystarczy znać 5 najważniejszych top lektur i w gruncie rzeczy wystarczy mi to do każdego tematu, a potem się okazuje, że niekiedy te treści do argumentacji były bardzo naciągane. No i streszczają, a nie argumentują, a przecież nie na tym polega prawidłowa argumentacja. Zobaczmy to zatem na przykładach odnoszących się do tematu, który dotyczył rozprawki w 2023 roku. Czy to, jakimi jesteśmy ludźmi, zależy od nas samych? Bardzo często używa się przykładów funkcji argumentacyjnej. Co to znaczy? Wielokrotnie odnosiłam się do tego, jak wygląda prawidłowy argument, podając czasami przykłady będące jakąś kwestią dosyć banalną z naszego życia. Moim ulubionym jest tutaj, powiedzmy, odniesienie do czekolady. Załóżmy, że żyjemy w idealnym świecie, w którym czekolada jest zdrowa. Co bym wówczas zrobiła, żeby tę tezę udowodnić? Napisałabym jako pierwszy argument coś takiego. Moim zdaniem czekolada jest zdrowa, ponieważ podnosi poziom takich dobrych składników chemicznych w mózgu, dzięki czemu człowiek czuje się lepiej. To jest wstęp do mojego argumentu. Dopiero teraz musiałabym użyć przykładu. Przykładem mogą być badania opracowane przez Instytut X w kraju Y, które dowodzą, że, i tu jakieś interesujące nas detale, i następnie podsumowanie. Z tego przykładu wynika zatem, że ludzie spożywający czekoladę czują się znacznie lepiej, przez to są szczęśliwsi, a to służy zdrowiu. Można więc porównać pisanie argumentu do ulubionego pączka. Pączek ma niejako trzy warstwy. Jest piękny i okrągły. Na zewnątrz jest ta taka opiekana skórka polana lukrem. W środku ciasto, a w środku ciasta pyszne nadzienie. Tak samo jest z argumentem. Natomiast jeżeli ktoś używa przykładów funkcji argumentacyjnej, to uważa, że takim argumentem jest przykład, a to nie jest to samo. Moim pierwszym argumentem będzie postać Marka Winicjusza z lektury Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. Marek był poganinem, materialistą i nie troszczył się o innych. Wszystko zmieniło poznanie Ligii, która była miłością jego życia. Bohater bardzo ją kochał, więc postanowił się zmienić, by ta odwzajemniła jego uczucia. Przeszedł na chrześcijaństwo i stał się empatycznym i dobrym człowiekiem. Myślę, że bez pomocy Ligii Winicjusz nie zmieniłby swej postawy i nie zostałby lepszym człowiekiem.
A zatem, moi drodzy, postać. Co się w jej życiu wydarzyło? Ale to wciąż nie argument, bo argument musi być ogólniejszy. Zobaczcie, jak ja bym to zaczęła. Moim pierwszym argumentem będzie fakt, że człowiek może zrobić wszystko z powodu prawdziwego wielkiego uczucia. I dopiero tutaj, moi drodzy, mogę przywołać przykład Marka Winicjusza, a następnie podsumować go. Na przykład w taki sposób, że tutaj przywołuję ten przykład i podsumowuję. Tutaj, żeby się nie powtarzać, napisałam tak ogólnikowo. Widać zatem, że od nas zależy, jacy jesteśmy, gdy wystarczająco motywuje nas sytuacja życiowa. A więc tutaj właśnie sytuacja, w jakiej znalazł się Winicjusz, zmotywowała go wystarczająco do tego, żeby podjął się tej wewnętrznej przemiany pod wpływem silnego uczucia. Dobrze. Kolejnym problemem, moi drodzy, jest powierzchowność i brak wnikliwości. Popatrzcie na przykład. Mimo czynników zewnętrznych, to od nas zależy całkowita zmiana, co obrazuje Ebenezer Scrooge z powieści wigilijnej Charlesa Dickensa. Bohater zmienił swoje podejście do pieniędzy oraz traktowania innych po wstrząsie, jakim była dla niego wizyta czterech duchów, w tym zmarłego wspólnika Jakuba, który przestrzegł bohatera przed swoim losem. No więc bardzo skrótowo, bardzo powierzchownie, bez zagłębiania się w istotę problemu. A oto moja propozycja, jak to zmienić. Tu już sobie pozwoliłam napisać drukowanym tekstem. Mimo czynników zewnętrznych człowiek zawsze może się zmienić. To jego własna decyzja, o ile będzie w stanie uczciwie przyznać przed sobą, że wcześniej popełnił błąd. I zobaczcie, to jest ta część pączka, tak, pierwsza, prawda, czyli argument. Teraz przykład. Obrazuje to postawa Ebenezera Scrooge'a z opowieści wigilijnej Dickensa. Ten ponury i skąpy starzec budził w każdym człowieku lęk. Dbał wyłącznie o pomnażanie majątku, ignorując innych ludzi wokół. Działo się tak aż do czasu wizyty duchów. Zjawa byłego wspólnika Marleya ostrzegała Scrooge'a przed nadmiernym skąpstwem i stronieniem od ludzi swoim trudnym pośmiertnym losem. Kolejne trzy duchy świąt natomiast pokazały bohaterowi przyczynę jego postępowania, w nawiasie samotne dzieciństwo, strata siostry, a także przyszłe konsekwencje. To wystarczyło, by surowy z pozoru samotnik sam zdecydował, że nie chce izolować się od najbliższych, umrzeć w osamotnieniu i nie być zapamiętanym serdecznie przez nikogo. Jego zmiana była godna podziwu i udowodniła, że każdy może sam wybrać swoją drogę.
I tutaj, moi drodzy, kończy się przykład, a tu mamy taki wniosek cząstkowy. Ja tutaj oczywiście mogłam popełnić jakieś błędy językowe czy gramatyczne, ale generalnie chodziło mi o pokazanie mniej więcej takiego toku myślenia przeciętnego 13-14-latka i wskazanie, że w gruncie rzeczy tym, co jest bardzo istotne, to jakby zanalizowanie, co konkretnego w zachowaniu postaci czy w danym wątku się mogło zmienić, ale też stworzenie argumentu, w którym mamy taki wstęp, taką opinię. To jest przykład i to jest wniosek cząstkowy. A zatem o to tutaj właśnie chodzi, kiedy piszą o powierzchowności i braku wnikliwości. Natomiast ci, którzy wybierają opowiadanie, chociaż jest ich całkiem spora liczba, to jednak mają też pewne problemy. Na przykład brak twórczego wykorzystania wątków z lektury, czyli wyłącznie streszczamy losy postaci i nie interesujemy się tym, żeby w tym opowiadaniu znalazły się jakieś jeszcze inne ciekawe odniesienia do treści lektury. Dzieje się tak dlatego, że według sprawozdania większość ósmoklasistów, kiedy na przykład musi opisać przeżywaną z danym bohaterem przygodę, to najczęściej umieszcza bohatera w naszym świecie, natomiast rzadziej odnosi się do tego, co było światem przedstawionym w lekturze. Przez co nie tylko nie udowadnia, że zna lekturę, ale też właśnie pomija wątki, czy też odnosi się wyłącznie bardzo powierzchownie do losów postaci. Również piszący opowiadanie pomijają wydzielenie graficzne kolejnych części wypowiedzi. Myślę, że tutaj chodzi o takie oddzielenie od siebie kolejnych akapitów, a także wydzielenie tej partii dialogowej, której musicie pamiętać, że wydzielamy ją z tekstu za pomocą specjalnych znaków interpunkcyjnych. Duża liczba błędów fleksyjnych, na przykład hałas pochodzi z zewnątrz budynka, a nie budynku. Dużo błędów składniowych, najczęściej z imiesłowowymi równoważnikami zdania. Na przykład, przechadzając się przez park, delikatny wietrzyk muskał moją twarz, a powinno być, kiedy przechadzałam się przez park, delikatny wietrzyk muskał moją twarz. Nadużywanie zaimków, na przykład stał się on tym wybitnym bohaterem i on to sobie wymyślił, a więc w jednym zdaniu albo zdanie obok zdania tych zaimków jest dwa albo i trzy. Skąd się to bierze, moi drodzy? No niestety jest to ubóstwo językowe wynikające z tego, że coraz więcej młodych ludzi nie zagłębia się w treści lektur, nie czyta dobrej literatury. Tak naprawdę wielu z nich po prostu twierdzi, że nie lubi czytać, a to niestety powoduje zubożenie słownictwa, a zatem idzie w konsekwencji nieumiejętność poprawnej komunikacji. A to nie jest powód do radości, to jest raczej powód do wstydu.
I na tym, moi drodzy, zakończę moją dzisiejszą lekcję. Tym bardziej, że pragnę Wam wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt wielkanocnych, a my spotkamy się z Wami już w najbliższy poniedziałek wielkanocny i oczywiście czeka Was kolejna porcja ciekawych informacji z języka polskiego, takich, które przydadzą się podczas egzaminu ósmoklasisty, ale nie tylko. Do zobaczenia.